Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, nasza popołudniowa rutyna. Pokażemy Wam wszystko, co robimy po szkole. Właściwie dziewczyny, co robią po szkole, no ale ja oczywiście też. Pokażemy Wam, co robią nasze zwierzątka, w jaki sposób się nimi opiekujemy, bo one wymagają bardzo dużo opieki oraz jakie zajęcia mamy aż do samego wieczora. To co? Zaczynamy! Nasze dziewczyny mają kawałek do szkoły, tak mniej więcej około 15 minut samochodem, dlatego musimy po nie pojechać. Dzisiaj wyjątkowo jedzie tata, zazwyczaj jeżdżę ja.
Cześć! A nie widać.
Ale nie widać taty, ale chodzi o to, żeby po prostu ładnie nagrać. W związku z tym ja jedną ręką nie jestem w stanie nagrywać i jechać, więc no dzisiaj pomaga tatuś.
Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun. The feeling we chase, I'm wide awake. Take me away now. 'Cause I won't go down the same old path again now. No, I've been running out of
Dziewczyny już odebrane ze szkoły.
Hooray!
I słuchajcie, zawsze po drodze do domu rozmawiamy o czym?
A co było w szkole?
Co było w szkole? No to co było w szkole?
No, dzisiaj był obiad bigos.
Bigos? Dzisiaj jadł się na obiad? Uuu.
Nie pamiętam, jaka była zupa, ale na pewno był bigos. I mieliśmy dwie informatyki.
Mhm. Dwie informatyki dzisiaj były, bo dzisiaj nie było pani Kasi, tak?
Awesome!
No.
Waszej wychowawczyni, okej. Pewnie chora jest. No. A teraz słuchajcie, jedziemy do Biedronki i tak, bo w Biedroneczce trzeba jeszcze kupić parę rzeczy na obiadek. No czy taki drugi obiadek, robimy takie desery zazwyczaj pod wieczorki takie bardziej. Jakieś placuszki, naleśniczki, nie? Czasami też jemy zwykłe obiadki, ale dzisiaj akurat będą pancake'i. Wiśniowy. Tu jest jeszcze czarna porzeczka.
Wherever we go, we're taking control. The future is ours now.
Chodzimy do domu. Idziemy zobaczyć, co tam u króliczka naszego.
Hooray!
A króliczek nasz jest tutaj, zobaczcie. O. Cześć, króliczku.
Uh-oh.
Co u ciebie? Cześć.
Cool.
Cześć. Jak się masz? Jak się masz?
Awesome!
No, trochę nabrudziłem
What's the matter with you?
w swoim domku, dokładnie.
Zaraz po powrocie ze szkoły myjemy ręce.
A dlaczego myjecie rączki?
Dlatego, że są zarazki.
Bakterie, nie?
No.
Różne, no.
Bo w szkole są bardzo dużo rzeczy, na przykład ławki, one mogą być brudne.
Oczywiście. Dobra. I żeby coś nie przynieść naszym zwierzątkom, nie?
No.
No. Najpierw myjemy rączki, a później będziemy pomagać naszym zwierzątkom. Trzeba im trochę posprzątać, tak? Trzeba dać im jedzonko, potem się z nimi pobawić. Zresztą wszystko sami zobaczycie.
No. No. Naszą rutynę zaczynamy od sprzątania kupek królika.
W tym czasie, kiedy Lila sprząta bobki, my zajmujemy się dalej króliczkiem, bo musimy dać mu, słuchajcie, lekarstwo. Bo króliczek miał wczoraj operację i teraz przez kilka dni będziemy mu podawać lekarstwo. Musimy mu dać z tej strzykawki do buzi. Nie wiem, czy nam się to uda. Mam nadzieję, że Nela go będzie umiała przytrzymać. I damy mu do buźki, a wy będziecie świadkami tego, a króliczek mnie nie ugryzie. Oho, ho, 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 ho. No, nie bardzo jestem chętny.
Może tak.
Może tak. Daj tu tego swojego pyszczka, hej. No, pewnie, pewnie nie. Oj, ile futra! <laughs> Króliś, no nie uciekaj, chodź. I bobki, i bobki. Chodź, chodź.
What's the matter with you?
Ja cię przytrzymam, tak? Spróbujemy tak, żeby cię przytrzymać. O. I tutaj do tego pyszczka coś tam. O, dobrze, jem, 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 jem. O, zjadłem, wszystko zjadłem, super. No bardzo mądry króliś. Popatrzcie, jak ładnie tym języczkiem tam. Dobra, to teraz jeszcze damy króliczkowi do miseczki jeść. Damy mu coś świeżego.
Cool.
No i króliczek będzie na razie zaopiekowany i trochę go tu wypuścimy, żeby sobie pobiegał. W nagrodę za to, że króliś był taki grzeczny, damy mu... Nie chcesz? Nie chcę. Co za baksik, no.
Czekaj, może. Baksik.
Właściwie to karmelek. No, zjedz. Zjedz. Nie chcesz?
Nie ma.
Najedzony jesteś, tak?
Nie, to nie jesteś.
Dostałeś rano marcheweczkę i najedzony jesteś.
Nie ma. Czemu nie jest?
Dam ci to.
No idzie tam do siebie. Idzie tam. Tu zobaczcie, królik ma jeszcze balkon.
No bo on oczywiście Basik sobie wygryzł dziurę i tata musiał zrobić balkonik.
I na tym balkonie siedzi. Tak, tam jest dziura w tym jego. O, proszę bardzo, zjadam jednak.
No bo Basik to zrobił, bo oczywiście był.
Awesome!
Jednak zjadam. Zobaczcie, jak ja tu elegancko jem.
I
Miam, niuśkie, miam, miam, miam.
łodziaczek. No i idę. I siuro.
Siuśki tutaj będę robił. Tak jest, bo to jest moja kuwetka.
Cool.
Schowałem się. Dobra. A my co? Idziemy robić obiadek, nie?
No.
No. Kiedy już ogarnęliśmy króliczka, będziesz musiała się cała powycierać, bo króliczek się sypie. Jak już ogarnęliśmy króliczka, jeszcze potem go trzeba wyczesać, to robimy dzisiaj pankejki na obiad, tak?
No.
Naleśniki amerykańskie prosto z Thermomixa. No to proszę bardzo, wrzucaj. Wrzucaj wszystko.
Masełko.
Masełko, dobra. Hop, hop. Weszło. Zakładamy dalej. Co tu pokazuję dalej? No i co? Przekręcaj. Jeszcze, jeszcze. Okej. I 2 minutki się będzie robiło i dalej będziemy podawać składniki, tak?
No.
No. Super, glutki. Dobra, dalej. 30 gram cukru. <laughs> No to trzeba tutaj, teraz Nela wsypuje. Wskakuj, Nela. 30 gram, to nie jest dużo.
Cool.
No, tylko nie opieraj o to, już jest 20. I odrobinkę jeszcze, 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 jeszcze. O, dobra, jest 30. I co my tu dalej mamy? Pół łyżeczki soli.
Sól wyciągamy.
Pół łyżeczki, pół.
Tyle?
Tyle może być, no. Pół łyżeczki soli, dalej. Zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego.
Tak?
Tak. I dajemy dalej. I proszę bardzo, i się robi. W czasie, kiedy ja będę smażyła placuszki, dziewczyny wyciągają swoje książki, bo mają zadanie z angielskiego. Także będziemy robić. Nazwy kobiet niebieską pętlą.
Macie? Ant?
Właśnie skończyliśmy zadanie domowe.
A ja kończę już placuszki. No i będziemy jeść. Proszę bardzo, dajcie książki. Książeczki zabieramy. No, dobra, damy tutaj z boku i już będziemy jeść.
Antej.
Wymyjecie jeszcze rączki, no, a ja w tym czasie przygotuję wszystko i będziemy jeść. Teraz zobaczcie, dziewczyny są już przebrane, ubrane. I co, i gdzie jedziemy?
Nazbierać kasztanów.
Jedziemy nazbierać kasztany, dlatego, bo potrzebujemy do szkoły, tak?
No.
A jak nazbieramy kasztany, to już będzie wreszcie wolne, nie?
No.
No, to jedziemy.
'Cause I won't go down the same old path again now. No, I've been running out of air, so let me catch my breath.
Parkujemy i szukamy kasztanów, a tu dużo.
Ja już znalazłam trzy.
Mam.
2
A tu dużo.
i 3.
No.
I trzy tutaj, bo
Super.
Hooray!
Tutaj są. Tutaj.
O, jaki płat!
Tu jest jeszcze taki schowany. Trzeba go rozdeptać, świeżutki taki.
Awesome!
A ja mam takiego płaskiego.
No dobra, do siatki.
Nela? A tego nie umiem rozebrać. O, dobrze.
Proszę bardzo.
Siatka będzie o tu.
Dobra, i zbieramy. O, tu jest kolejny. Kolejny jeszcze jeden. Zobaczcie, ale łatwo. Jak mieszkaliśmy w Krakowie, to było trudno, nie? Z kasztanami.
Mama świeżutki kasztan.
Świeżutki, no.
Właśnie go rozteptałam.
Dobra. I tu jeszcze jeden.
O tu. Ja nazbierałam o tyle.
Super. Super.
Tyle ciężko ten, jak otworzysz, to właśnie jest takie coś.
No, hop. Hop. Dobra. No, pokaż, ile jeszcze masz.
Tyle.
Ekstra, masz tu trochę. Wrzucaj.
I takiego dużego. Nela.
O, wow, ładnie.
Wow. Ej, go. Uh-oh. Mam z tego ręce.
No, bo on tak, bo on dopiero się wykluł się dopiero.
Awesome!
Jajeczko!
Jak jajeczko, no. Z tej swojej łupinki. A tutaj jeszcze zobaczcie, kasztany bliźniaki, jak nasze dziewczyny. <laughs> Zobaczcie, bliźniaki mam.
Ej, Lila, mama! Lila, gdzie ty go? Chodź! What's the matter with you?
Czekaj, czekaj.
Bliźniaki.
Niezłe, nie?
No.
Takie na pół.
Chodź. Mamy nie...
Lila leci, ma całą bluzę. <gasps> Ale upadek!
<laughs> Lila leci, ma całą bluzę kasztanów. Patrz, co tutaj mam.
Wow.
Bliźniaki. Nieźle, nie? Dobra. Zbieramy i wracamy do domu na herbatkę, bo zimno. Okej, nasze zbiory się udały. Tak, Nela ma tu kilka, bo już przesypywaliśmy. Tu mamy, o, wszystkie te kasztany, które udało nam się nazbierać. Jest ich dotąd.
Ja nazbierałam sama dotąd, a Nela z mamą nazbierała i tyle.
Tak. Tak. Wszystkie kasztany razem, a my już wracamy do domu.
Możemy to przesypać.
Wszystkie obowiązki skończone, tak?
Tak.
Teraz wam pokażemy, co robimy w naszym wolnym czasie.
No.
Minęło już trochę czasu. Dziewczyny odpoczywają u Neli w pokoju. Idziemy zobaczyć, co one tam robią. Co robicie, dziewczyny?
Ja rysuję na swojej takiej aplikacji do rysowania.
Przerysowujesz?
No.
Nela bardzo lubi rysować, słuchajcie, to jest jej hobby i bardzo często rysuje. Czasami właśnie takie rzeczy przerysowuje. A pokaż, z czego to przerysowujesz?
Z takiego czegoś.
Z takiej aplikacji, zobaczcie. Trace to Draw, tak się nazywa aplikacja.
No.
No i później będziesz kolorować, tak? I będziesz dorysowywać szczegóły.
No.
No, dobra. A ty, Nelcia, Lila, co robisz?
Tak, trzeba tutaj o takie coś, no.
Dopasować. Lila lubi takie gry logiczne i Lila właśnie się takimi rzeczami bawi. O, tu na przykład takie coś. A tu jest cała instrukcja do tego. I są różne, widzicie, metody, jak to można ułożyć. Wszystkie sposoby, w jakie można te... O. No dużo tego, dużo tego. A Lila często układa sama, tak? I próbuje, kombinuje tak długo, aż jej się uda, nie? No i takie rzeczy robimy. Jak się dziewczyny trochę pobawią, jeszcze będziemy się dzisiaj uczyć angielskiego, nie? Jest potrzeba.
Bo za 2 dni mamy sprawdzian.
Za 2 dni jest sprawdzian z angielskiego, więc jeszcze będziemy się uczyć angielskiego, słówek. A później jeszcze co? Potem pogracie sobie, nie? Tu ci chyba zostało jedno.
Może tak?
O, może to, no. Próbuj. To pasuje. O, widzisz, jak dałaś radę? I w tym czasie, kiedy my tu rozmawiamy, Lila bach, raz, dwa, trzy i ułożone. <laughs> Dobra, ty, Nelcia, co masz?
Tak.
Już masz więcej trochę tej głowy.
Po prostu to się cały czas przesuwa na to, na to, na to.
Przesuwa ci się, okej. No nic, no trudno.
No i cały czas jest. Ja to kiedyś rysowałam, ale mi się nie udało, bo to mi się przesuwało.
Bo ci się przesuwało, a Nela lubi. Nela ma taką cierpliwość do takich rzeczy. Dobra, to wam nie przeszkadzam. Rysujcie sobie. A potem jeszcze co dzisiaj będziecie robić? Nie wiesz?
Ja próbuję z tego ułożyć kulkę, ale...
Dobra, no to układaj kulę.
Bo jak byliśmy Koleżanki, to jej tata umiał ułożyć jakoś z tego kulkę.
Kulę?
No.
No to musisz wykombinować. Jakoś z tego ułożyć. W międzyczasie zadzwonił do dziewczyn kolega Julek i zobaczcie, co oni robią. Co robicie? Tu jest Julek, zobaczcie.
Gramy w Roblox.
Cześć, Julek! Tu jest Julek.
Mama,
Co robicie?
Gramy w Robloxa.
A w jaką grę? Którą konkretnie?
99 dni w lesie.
Okej.
I ja umarłam.
Umarłaś. Strasznie jest mi przykro. Ale chyba jeszcze ożyjesz, co? Będziesz jeszcze grać? Czy już koniec?
Nie będę.
Będziesz!
Tylko jak ktoś znajdzie bandaż.
Okej, okej. Dziewczyny od czasu do czasu umawiają się ze swoimi kolegami i koleżankami na granie przez telefon. Z Julkiem najczęściej w sumie.
Dziecko.
No i co? Będziemy się jeszcze potem uczyć angielskiego, tak? Teraz trochę pogracie, a potem się będziemy uczyć angielskiego, ale już nie będziemy widzom.
Możemy jeszcze raz zagrać.
Nie będziemy już może widzom pokazywać, co? Waszego angielskiego.
Oh no!
Nela.
No nie będziemy.
No nie będziemy.
Gramy jeszcze raz.
To co? To się pożegnamy już może.
Pa, pa. Pa.
Tak wygląda nasza popołudniowa rutyna.
No.
Tak? Po szkole. <laughs> Już, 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 już. I co?
No i zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał.
Subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym odcinku.
Się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa! Pa, pa, pa!
Pa, pa!